Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie na moim kanale o opowieściach o Słowianach, słowiańskiej mitologii, bóstwach itd. W dzisiejszym odcinku będę chciała Wam przybliżyć postać Chorosa. Mam nadzieję, że to, co tutaj powiem, będzie dla Was interesujące. Jeśli tego typu temat, tematyka Was interesuje, to zapraszam do tego, żeby zasubskrybować mój kanał, polubić ten filmik, posłać go dalej, inaczej algorytm YouTube'a go zakopie i będzie on w zasadzie niedostępny. Jeśli chodzi o Chorosa, jego kult, występowanie i tak dalej, to tu sprawa ma się podobnie jak w przypadku innych bóstw, gdzie jakby naukowcy są nie do końca zgodni. I jeżeli chodzi oczywiście o zasięg jego kultu, występowanie i zakres jego działalności. I tak na przykład niektórzy utożsamiają Chorosa z Dać Bogiem, a niektórzy, czyli przypomnijmy, chodzi tam o bóstwo słoneczne, inni zaś traktują go w kategoriach bóstwa księżycowego. W jednym z moich wcześniejszych filmików opowiadałam, lub jeżeli ktoś zagląda na mojego bloga, gdzie opisuję tę historię, pisałam, że Włodzimierz, książę Rusi w Kijowie, jak stawiał bałwany, idole, czyli posągi tych bóstw, w tym swoim panteonie, tak zwanym panteonie Włodzimierzowym, obok Peruna, a przed Dać Bogiem postawił właśnie Chorosa. I to jest jedno z miejsc, gdzie możemy o nim, jakby skąd możemy się o nim dowiedzieć. Inne źródła to właśnie powieść doroczna, chyba właśnie powieść doroczna, tak by the way w ogóle o tym pisała. Kolejnym źródłem jest Słowo o wyprawie Igora. No i o Chorosie możemy przeczytać też o słowie i objawieniu świętych apostołów, ale w tym źródle, podobnie jak w Biesiadzie Trzech Świętych, Choros jest przedstawiony, ale bardziej w takim ujęciu eucharystycznym. Jeśli chodzi zaś o etymologię jego imienia, to tutaj chyba nie powinniśmy być zaskoczeni, że i tutaj naukowcy nie do końca są zgodni i pojawiają się jakby różne hipotezy. Ja będę podążać, jak zazwyczaj, za profesorem Gieysztorem, który w imieniu Chorosa widzi wpływy irańskie z takiego słowa jak kswar, przepraszam, czyli aureola, alternatywnie ksor ksores, co w języku perskim oznacza promienie słoneczne. Też tutaj czasami porównywał do hara hares indyjskiego ogień. Jeżeli byśmy zaś bardziej trzymali się tego tłumaczenia z języka perskiego, czyli promienie słoneczne, ksor ksores, to oznaczałoby, że Choros byłby bóstwem słonecznym zapożyczonym z kręgu irańskiego.
Jakby nieco więcej możemy się dowiedzieć z rzeczonego wcześniej słowa Igora, przepraszam, słowa o wyprawie Igora. I tutaj przytoczę właśnie taki mały fragment, w którym czytamy, że kniaź Wesław sądził lud i rządził grodem, a nocą jako wilk biegał z Kijowa do Tmurakania i przed pianiem koguta przebiegał drogę wielkiego Chorosa. Większość badaczy rozumie to jako przecięcie przez kniazia z południa na północ drogi słonecznej ze wschodu na zachód. Brückner zaś, który też jakby pochylił się tutaj nad słowem o wyprawie Igora, właśnie chodzi o ten fragment, który przed chwileczką przytoczyłam, dostrzega w tym fragmencie taką aluzję, nawiązanie do księżyca, tak jakby Choros był właśnie tym księżycem. Zwrócił właśnie uwagę na to, że jego imię Chorosa może pochodzić od polskiego słowa wyharsły, czyli wynędzniały, i sięgałoby to do jakby prasłowiańskiego rdzenia krsp, co mogłoby tłumaczyć jako powiązanie, można by to tłumaczyć jako powiązanie z księżycem. Chodzi o to, że księżyc raz chudnie, raz tyje, czyli w zależności od tego jakby w jakiej jest fazie, czyli jakby te cykle jego żywotności tutaj w taki sposób on jakby porównywał. Tę obserwację jakby podtrzymał Vittor Pisanti i dodał też, że w wierzeniach wilkołactwo wiąże się ściśle z księżycem, z kultem księżyca. Według niego też Choros poruszał się ze wschodu na zachód, zaś właśnie ten Wesław, o którym wspomnieliśmy, biegał z północy na południe i można by wtedy uznać, że Choros symbolizował księżyc i był jakby przeciwieństwem promieni słonecznych, a jeśli nie przeciwieństwem, to po prostu odbijał tą poświatę słońca. Inny badacz, Evil Gasparini, pisał z kolei o matriarchacie wśród Słowian i jego wpływie na życie społeczne, co akurat nie spotkało się zbyt dużą aprobatą, aczkolwiek są takie źródła, powiedzmy, mniej naukowe, które jakby trzymają się tej tezy i uważają, że społeczeństwa słowiańskie jakby żyły w matriarchacie. No ale wracając tutaj do Chorosa i Gaspariniego. Pomimo tego, że jak wspomniałam, jego poglądy na ten matriarchat w świecie słowiańskości nie spotkały się z uznaniem, to pochylić tutaj należałoby się, jeżeli chodzi o to, co pisał o kulcie księżyca. Część naukowców tutaj dopatruje się właśnie w Chorosie, boga księżycowego, o czym wspomniałam na samym początku. I podążając za Leo Forbinusem, Gasparini uważał, że w przeciwieństwie do Europy Zachodniej i Północnej, w kulturze słowiańskiej księżyc jest postrzegany jako ciało niebieskie rodzaju męskiego, aczkolwiek nie zawsze. Tak generalnie rzecz biorąc, to księżyc w wierzeniach słowiańskich nie ma jakiegoś ogromnego znaczenia, choć sprawa wygląda nieco inaczej u Bałtów. Pomimo tego, że próbowano gdzieś tam jakby marginalizować znaczenie tego księżyca i jego kultu, to jednak odcisnął on dość trwały ślad w mentalności ludzkiej, w społeczeństwie. I tak na przykład księżyc w nowiu witano ukłonem, w tym czasie tak samo wróżono, zaklinano los, zamawiano. Co prawda nie do końca traktowano księżyc jako bóstwo. Dla ludności był on bardziej tożsamy z jakimś demonem, być może demonem wodnym, może demonem leśnym. Z tego względu łączono go właśnie z rytmem słońca, ale nie tylko, bo łączono go również ze światem zmarłych. I tak na przykład w Serbii księżyc był bratem słońca. Wierzono, że księżyc to brat słońca, a zaćmienie księżyca tłumaczono tym, że go wilkołaki, wilki zjadają, albo że chowa się za ten księżyc do wody po to, żeby mógł za jakiś czas narodzić się na nowo. Teraz tak może wyjaśnijmy sobie troszeczkę nazewnictwo, jak to wyglądało w Polsce, jeżeli chodzi o księżyc i miesiąc. Tak więc dawniej w Polsce słowo księżyc odnosiło się do nowego miesiąca, takiego odradzającego się po nowiu, i rozumiano go symbolicznie jako syn starego miesiąca, czyli księżyc odrodzony miesiąc po nowiu syn starego miesiąca. Nie wiemy jednak, czy Słowianie faktycznie nadawali mu postać bóstwa, czy była to tylko i wyłącznie gra słowna, jakby co do tego nie mamy pewności. I teraz tak, pierwotnie księżyc nie był słowem określającym ciało niebieskie. Była to tylko i wyłącznie nazwa własna młodej jego fazy, jakby syn nowego miesiąca, to był księżyc. Później to uległo zmianie i jakby księżyc zaczął oznaczać ciało niebieskie, jakby ciało niebieskie w każdej fazie, a miesiąc stał się miarą czasu, czyli jakby kiedyś miesiąc to coś, co dziś nazywamy księżycem, a księżyc to był taki młody, odrodzony nowy miesiąc. Ja mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego materiału o Chorosie czegoś interesującego, czegoś ciekawego, że zostaniecie ze mną na dłużej, że zasubskrybujecie mój kanał, polubicie ten filmik, puścicie go dalej, żeby nie został gdzieś tam na YouTubie zakopany, a my widzimy się za tydzień w sobotę o godzinie 11, gdzie będzie opublikowany kolejny filmik i będziemy sobie omawiać kolejne bóstwo. A tymczasem życzę Wam miłego dzionka. Pa!